Też to tak dziwnie leży w tym. Może to tak ma nawet torebki piękne. Taka damsko-męska. Kosztuje już kolejne bez tego pstryczka. Witam Cię oglądaczy, oglądaczko, a tu kolejny odcineczek o broni w Ameryce. Macie jakieś pytania, piszcie w komentarzu, a postaram się odpowiedzieć. Także zapraszam Was do środeczka, chodźcie ze mną. I kolejny sklep z bronią, firma Polimer, czyli robią z polimeru. Pięć stówek. Strasznie to, strasznie to takie plastikowe wygląda, naprawdę. Nie wiem, czy to jest złe, czy to nie jest złe, nie mam pojęcia, ale, ale strasznie takie, kurczę, to w ręce, w ręce plastik czuć. No ale może to jest tylko takie moje zdanie. O, proszę, jaki piękny smicik. Kurczę, też chyba na dziesiątkę, tak? Na co to jest? Nie, trzy pięć siedem. trzy pięć siedem Magnum, ale to jest, to jest to. Popatrzcie, jak to pięknie chodzi. Posłuchajcie tego. Takie coś. Piękne to jest. Podoba mi się strasznie. Ten jest troszeczkę mniejszy. Le, tak bardziej gumowa rączka lepiej leci w, leży w dłoni. Kurczę. Pięknie. To jest piękne. Naprawdę. Tylko że strasznie ciężkie. Strasznie ciężkie to jest. Trochę postrzelać, to łapka by bolała. No ale... No ale wiadomo. I kolejne te... Kolejne bez tego pstryczka. Nigdy nie strzelałem bez tego pstryczka. Muszę, kurde, sobie postrzelać. Gdzieś, żeby zobaczyć, jak to, jak to działa. Pięć stówek coś takiego kosztuje. Jest damski. O, męski, znaczy damski jest troszeczkę tańszy, pięć dolarów. Jakbym kupował, to ten, nie? Tu jest dużo tego, tych kimberów, dziewiętnaście jedenaście. Podobają mi się te kimbery. Fajne, chociaż to też, to tak dziwnie leży w tym. Może to tak ma działać, no nie mam pojęcia. C Z-cik, C Z-cik. C Z, ale to jest ten taki dziwny, P zero dziewięć. Taki nie chcę. Jak chcę C Z, C Z-cika, jak chcę, to siedemdziesiątkę piąteczkę. Taki. Tylko to też już jest, jest czeski, czesko-amerykański. To wolę normalnego czeskiego, nie? Ale C Z-cik jest piękny. Zawsze mi się C Z-cik podobał. No ale nic. Zobaczycie w kolejnych odcinkach na strzelnicy, z czego będę strzelał. Brownik. Ten jest też spoko taki na dwudziestkę dwójkę do zabawy, do strzelania. Fajny to jest, celny jest strasznie. Popatrzcie, jak to pięknie. Zielona strzałeczka. Jest piękny. Dobra, coś, coś fajnego znajdziemy. Albo takie Rugery, tylko że te Rugery na dziesiątkę. Mówię, ja chcę dziewiąteczkę. Dziewiąteczka, dziewiąteczka jest wystarczająca.
Caniki tam są, tylko dwa Caniki, nie ma. To co to jest? Ruger. pięć siedem. Taki typowo wojskowy. Też spoko. Kurde, nie mogę sobie celnąć. Znowu Springfield. Tylko na czterysta pięćdziesiąt A C nie chcę na czterysta pięćdziesiąt, ale Springfield też jest fajny. One są dosyć fajne te Springfieldy, podobają mi się, powiem wam. To są jakieś takie inne. No dużo już wam pokazałem w innym sklepie, ale czekajcie. Tam jest jeszcze na górze ładny Springfieldzik, tak? Czy co to jest? To jeszcze zobaczymy. To jest M C dziewiętnaście. To jest dziewiętnaście jedenaście, też fajne. Ale ja chcę i tak dziewiąteczkę. Powiem wam tak, Glocki to mnie w ogóle nie kręcą, ale pokażę wam jakieś standardowe Gloczki, takie ceny mniej więcej, ile kosztują. A tu znowu te P, P osiemdziesiąt. No są dosyć tanie te P, P. Muszę zobaczyć, co to w ogóle jest ta P osiemdziesiąt, przeczytać troszeczkę o nich. Tu są też Gloczki. Nie wiem, jak to się nagrały te filmiczki, ale kurczę, ten kamerę miałem zapieprzoną, strasznie zasyfiałą. Także może być lipa. Czekajcie, to zobaczyłem, to zobaczyłem. Dobra, idę na górę. Tam jest długa, długi sprzęt. Nawet torebki piękne. Taka damsko-męska. Kosztuje, już wam powiem ile. Cena jest taka. sto pięć baków, ale to jest skóra. sto procent skira. No nic, dobra, wróćmy do broni. Coś fajnego znajdziemy. Z długiej broni to takie rzeczy mnie tylko interesują. tysiąc sześćset pięćdziesiąt. O, to jest używany. Używany, ale popatrzcie. To jest fajne. To jest fajne. Takie strzelby, nie strzelby, to mnie za bardzo nie kręcą. Co tu jeszcze jest? O, takie coś. Piętnastka, sześćset. No fajne, fajne. Dobra, zobaczymy, co tu pan ma jeszcze ciekawego. O, to jest nawet na, na parę ten. Okej, plecaczki. Takie coś jeszcze sobie muszę kupić, ale nie no, czterdzieści siedem to tyle nie dam. Za dwie dyszki gdzieś takie to widziałem. Muszę kupić na jedną długą broń. No ale nic, zamówię gdzieś na internetach. Nie, takie coś nie, takie zwykłe coś mi trzeba. O, takie coś. Ale czterdzieści siedem nie, no nie przesadzajcie. czterdzieści osiem to nie dam. Dobra, tam jest strzelnica. Tam są jeszcze plecaczki.
Ale tam jest jeszcze więcej broni, pokażę wam troszeczkę. Pompkę jeszcze bym sobie kupił. O, albo to jest fajne takie, jak z westernów. Cyk, cyk. Ile to kosztuje? sześć stów. Teraz troszeczkę długiej broni wam pokażę. Taki Sig Sauerek. dwa sto. To mamy takie coś. A M piętnaście, sześć stóweczek. Tu co tu mamy? Też Sig Sauerka dwa sto. Tu mamy coś za osiem stówek. To jest fajne. Springfield tysiąc czterysta. No ale piękne. Uregulowane. Wysokość, długość, piękne. siedem i pół stówek. Takie coś. Ja tu szukam kałasznikowka. dwa trzysta. Wilson. Kolejna broń. To jest duże, nie? Tactical. Spoko. O, to jest fajne. Chris Victor dziewięć milimetrów. Sorry. dziewięć milimetrów. To jest piękne. Popatrzmy to. Jest jeszcze piękny Rugerik. Dziewię-, o, dziewiąteczka. Popatrzmy go. Dawaj go. Panie, dawaj go, bierzemy. Jak to leży w mojej łapie. Celowniki są dokładane, no ale spoko to wygląda. Czekajcie, zobaczę jak to się łapie w ogóle. To jest jeszcze fajne na dziewiąteczkę. Ale dwa tysiące sześćset, nie no panie, tyle to nie. Jakbym miał tyle pieniędzy, to bym się pytał, ile Ameryka kosztuje. Takiego coś to nie. Idźmy dalej. Nie chcę wam wszystkiego pokazywać, no bo główka was będzie bolała na szybkości. Co mi się spodoba, to, to wam ten. Takie coś. Macie tu ceny. Możecie sobie porównać, ile w Polsce. O, tu jest jeszcze fajny Sig Sauerek, ale nie no, też dwa tysiące, dwa i pół tysiąca, tyle to nie. Tyle to nie, ale przymierzmy go w ogóle. A Reksik też fajny. O, tylko to jest używany, ale ładnie leży w dłoni. Coś jak... Nie, no to nie jest.
Ale fajne. Muszę coś takiego też zobaczyć. Aleksik. Ruger. Ruger. Piękne to przeładowanie jest. Tylko cyk. Wy tego nie słyszycie może, ale naprawdę to jest piękne. Ciężko chodzi, ciężko to... Albo nie mam siły w lewej łapie. Walther. O, Walther na dwudziestkę dwójkę W M R, czyli to jest ta dłuższa, dłuższa ta. Ktoś go zablokował. Ale to taki plasticzek jest. Sig Sauerek. Co tu jeszcze jest fajnego? Kahr. Powiem wam, że nie znam tej firmy. Ale co, ja nie muszę znać wszystkiego, nie? Tyle kosztuje. Tu jest smicik. Smicik z tym zielonym pstryczkiem. Tak to wygląda. Zaraz wam pokażę, nie wiem, czy będziecie widzieli. O, takie coś. Patrzycie przez to i to zielone wam tam pokazuje na tarczy, nie? Fajnie to się strzela z tego. Kiedyś miałem okazję parę razy strzelać. Niedługo wam pokażę na, na strzelnicy. Spoko. To też jest smicik. To no dziesiątka. Dziesiątka to jest duża, nie? piętnaście, piętnaście boksik kosztuje. Ja je kupuję po dwanaście teraz z wysyłeczką, także to jest piętnaście plus tax. To macie piętnaście, szesnaście, pięćdziesiąt. Ja kupuję dwanaście z taksem. Tu jeszcze biała broń. Nie ma cen, ale jest tego troszeczkę. Lunety. Chcieli takie coś się dowiedzieć, ile kosztuje? To dwie stówy, dwie i pół, trzy stówy kosztuje. Ciekawy kibelek, także muszę wam pokazać, popatrzcie. Pięknie to wygląda, nie? Pięknie zrobiony. Możecie sobie robić klocuszka, znaczy odlać się i zobaczyć sobie, jak wygląda amunicja. Cyk. A ja idę na dwójeczkę. To jest tak. O, proszę bardzo. Można się nawet zamknąć. Kurde, już dzisiaj druga dwójeczka. Ktoś tu zostawił coś po sobie, no ale nic. Tu można sobie od razu umyć buty. <laughs> A tu jeszcze takie piękne autko zabytkowe. Wsiadam do niego i lecę podbijać Amerykę. A tak na poważnie to... O, tu są jeszcze fajne ten, ale bezcenne, to wam nie będę pokazywał. Yy, a tak na poważnie to oglądajcie filmy, niedługo strzelnicy, dużo sprzętu będzie testowane. Tak wygląda sklepik z daleka. No fajnie, fajnie jest tutaj. Można sobie podotykać. Jak lubicie dotykać, lubicie dotykać broń, to taki sklepik jest dla Was. Pozdro, dzięki.